Uwaga, uwaga, gotowi na kolejny odcinek z przygodami psiaków z Psiego Patrolu? To serdecznie Was zapraszam do oglądania. Koniecznie czekajcie do samego końca. Dzisiaj wystąpi przed Wami Marshall oraz Chase, dwa psiaki, dwaj przyjaciele, którzy będą musieli rozwiązać pewien mały problem. Chase, no ja już nie wiem, no po prostu nie daję rady. Te małe psiaki, szczeniaki nie chcą niczego jeść. Karma nie, kości nie, płatki nie, nawet ciasteczek nie chcą. Hmm. Może one, słuchaj, są chore. Może coś im dolega. Albo po prostu mają ochotę na coś innego. No ale na co? Bo ja już kompletnie nie mam pomysłu, co te dzieciaki mogą jeść. Marshall, ale tak pomyśl, na co ty masz ochotę? Co ty lubisz jeść najbardziej? Ja? No to wiesz, kanapki. Uwielbiam. Takie duże, z mnóstwem mięsa, z serem i nawet z pomidorem. To moja ulubiona przekąska. Zresztą dzisiaj rano jadłem kanapkę i była przepyszna. No to zagadka rozwiązana. Psiaki musiały widzieć tę twoją kanapkę. I nie mają teraz na nic innego ochoty, tylko właśnie na kawałek chleba. Chcesz? To im zrobię gigantycznego burgera. Czy ten burger, gigantyczny, jak powiedział Chase, okaże się idealnym jedzeniem dla dwóch małych szczeniaczków? Trzymajcie mocno kciuki, no a my zabieramy się do roboty i robimy gigantycznego burgera. Na początek bułeczka przepyszna, obsypana tutaj sezamem i przecięta na pół. Na szczęście w środku już mamy jakieś foremki. Tutaj jest na przykład kształt sera żółtego, więc potrzebujemy żółtej ciastoliny. Dosyć sporo, bo ja chcę zrobić y, dwa takie plasterki sera żółtego. I teraz tę ciastolinę wkładamy tutaj do środka. Mocno przyciskamy. I teraz trzeba to ostrożnie wyciągnąć. <laughs> Tak, aby ser miał widoczne wzory. No i mamy to, zobaczcie. Idealny ser z dziurkami. Czas teraz na drugi kawałek. I teraz musimy go ostrożnie wyciągnąć. I zrobione. Z drugiej strony bułki kolei, z kolei mamy, zobaczcie, foremkę do zrobienia chyba jakiegoś mięska. Odrobina jasno-brązowej ciastoliny. Mięsko to przecież przysmak psiaków oraz kotów, no i wielu, wielu innych zwierzaków.
Wciskamy to do środka mocno, przyciskając, aby wzór ładnie nam tam wyszedł. I teraz ostrożnie wyciągamy. Wow, zobaczcie, jaki duży kawałek pięknie wypieczonego mięsa. Nie możemy zapomnieć o warzywach, które są bardzo zdrowe i bardzo potrzebne. Odrobina zielonego koloru. Wystarczy, że zrobimy takie kawałeczki porozciągane. I to są kawałki sałaty. Zobaczcie, po prostu listki porwane. O, w ten sposób. Będą idealnie pasować do tej kanapki. Jeden z nich może być taki nawet nieco większy. A Wy teraz szybciutko na dole w komentarzu mi napiszcie, z czym Wy lubicie jeść najbardziej kanapki. Może właśnie to jest ser, szynka, sałata albo czekoladka i dżem. <laughs> Napiszcie mi to na dole. I teraz sięgam jeszcze po specjalną foremkę, aby zrobić pomidorki. Pomidorki oczywiście będą w kolorze czerwonym. Wyciągam ciastolinę i zrobimy kilka takich plasterków. Wszystkie dodatki są już zrobione. Nie ma ich zbyt dużo, no ale miejmy nadzieję, że psiaki wszystko dokładnie zjedzą. Bierzemy naszą bułeczkę, ten dół tutaj, i na samym dole położymy sałatę. Taki duży, duży listek. Na sałacie wyląduje kawałek sera. Teraz może mięsko. Znowu listek sałaty. Znowu możemy położyć ser żółty, ależ jego jest tutaj dużo. Znowu na samą górę listek sałaty. I na koniec pomidorki. Przepyszne, czerwone. No i wszystko musimy przykryć bułeczką. Miejmy tylko nadzieję, że psiaki skuszą się na tę gigantyczną bułę, na tę wielką kanapkę, a żeby nie były takie smutne, to na deser w tym oto takim małym wafelku zrobimy im przepyszne lody. Lody kolorowe w różnych smakach. Pierwszy smak to będzie sorbet pomarańczowy.
Wystarczy odrobina ciastoliny. No i co z tego robimy? Oczywiście kuleczkę. Idealną, tak aby zmieściła się tutaj do naszego wafelka. Możemy ją troszeczkę tak rozpłaszczyć. I na górze kolejna gałka lodów, lody malinowe, czyli w kolorze różowym. Znowu ugniatamy i formujemy z tego kuleczkę. Najlepiej jest tak poturlać sobie w rączce. I musimy teraz odpowiednie miejsce tutaj znaleźć. Hops. Wow, zobaczcie, jakie już duże są te lody. I na sam koniec może jeszcze gałka lodów jagodowych. Albo zrobimy takie małe jagodowe kuleczki, które będą na samej górze. Wszędzie tutaj dookoła. No i przepyszny lodowy deser jest już gotowy. O rany! Chase! Nigdy ci tego nie mówiłem, ale jesteś mistrzem w robieniu kanapek. Mm, obiecaj, że kiedyś zrobisz taką kanapkę dla mnie. Dobra, dobra, Marshall, ale teraz o tym nie myśl. Tylko jej czasem nie zjedz. Ta kanapka jest dla tych małych psiaków. Przesuńmy kanapkę tutaj bliżej. Niech psiaki najpierw zobaczą, że to jest dla nich. O, o rany, zobacz! Chyba im się podoba. O, no tak, zobacz, sięgają już po kawałki kanapki. Teraz na pewno będą najedzone. O, o, o rany, Marshall, a, a kto to tam idzie? To kolejne głodne psiaki, które wyczuły z daleka przepyszne jedzenie. Starczy również dla nich kanapki, ciasteczek i lodów. O rany, rany, rany! Marshall, skąd tutaj tyle szczeniaków? To niemożliwe, że tamte psy to szczeniaki. One są większe ode mnie. To może lepiej zrobić im miejsce. Niech sobie zjedzą kanapkę przepyszną, zdrową, z mnóstwem dodatków. Jeszcze tutaj lody, proszę. Może dla ciebie taki przepyszny deser, kolorowe ciasteczka. Oby psiaki teraz się najadły.
Dziękuję Ci bardzo, Chase. Gdyby nie Twoja pomoc, to ja bym chyba nigdy nie nakarmił tych psiaków. Nie miałem pojęcia, że one również tak jak ja lubią jeść kanapki. No widzisz, Marshall? Nie ma sprawy, ale wpadnij jutro do mnie na śniadanie. Dla Ciebie również zrobię taką przepyszną, gigantyczną kanapkę. Spodobał Wam się ten odcinek, kochani? No to mam nadzieję, że będziecie również ze mną jutro w zupełnie nowym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!